Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus. Wołamy o obecność Boga, Duchu Święty, ogarnij nasze serca, wypełnij nas całych. Dzisiaj Ewangelia zawsze jak z mocą, żywa. Pan Jezus mówi w ten sposób. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Chciałbym Was zaprosić do tego, żeby spróbować, tak jak Pan Jezus, powiedzieć te słowa. Unieść oczy ku niebu, uśmiechnąć serce, uśmiechnąć się w kierunku nieba i powiedzieć: wysławiam Cię, Panie, Boże, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi roztropnymi, a pozwalasz mojemu sercu się uśmiechać, pozwalasz mi być w Twojej radości. To spojrzenie w niebo, jeżeli jesteśmy do tego zdolni, żeby spojrzeć w niebo i odnaleźć tam uśmiech Boży, to znaczy, że przekroczyliśmy rozum w relacji z Bogiem, że patrzę w górę i łaska Boża jest zstępująca na mnie. To jest doświadczenie, które jest pozarozumowe, jest doświadczeniem mocy Bożej w nas, radości Boga. To Bóg w nas czyni. Spróbujcie dzisiaj, spróbujcie teraz, od razu. I niech to będzie nasza praktyka, że w uwielbieniu staję w różnych chwilach życia, w różnych momentach, bo Bóg jest tym, który nas wypełnia. Gdy wznosimy oczy, otwieramy się na strumień Bożego działania, strumień Bożej obecności. Niech się to teraz w nas wydarzy i na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W gorącym sercu zapraszam do modlitwy z mocnymi w duchu. Daj mi usłyszeć Twój głos. Jak sobie tutaj klikniemy, niech ta melodia leci, może spojrzysz w niebo, uwielbiaj Boga. Niech nasze serce nabiera radości, która nie jest z tego świata. Do zobaczenia.